Siema ludzie. <laughs> Proszę. Orężatka wjeżdża. A jak? Ach! Kurwa, nie wiem, czy na wizji to otworzę. To nie kurwa żadna orężada, moi drodzy, tylko złoty zakwas z kapusty z kurkumą i imbirem. Samo zdrowie naturalne, zero konserwantów. Mmm. Ach, kurwa, jakie dobre. Schłodzone, sto razy lepsze, miliony razy lepsze niż te gówna, co wypijacie. Te wszystkie sztuczne rzeczy <laughs> w kolorowych opakowaniach. Ale zobaczcie, to też ma piękny kolor. Jak orężada. Nie wiem, orężada w jakim kolorze jest. Mm. Hmm. Samo zdrowie do siebie wlewam. Wy się traktujcie, kurwa, lepiej niż Porsche. Ktoś z mojego osiedla powiedział, żeby się traktować jak Porsche. Ja twierdzę, że znacznie lepiej, kurwa. Porsche to jest tylko kupa złomu. Za duże pieniądze. Jak to Stop Gear kiedyś Jeremy Clarkson, tak? Jeśli dobrze pamiętam, powiedział o Polonezie, <laughs> kupa złomu za duże pieniądze. Pamiętajcie, jesteście tym, co jesz. Jesteś tym, co jesz. To, co w siebie wrzucasz. Wrzucasz gówno, gówno wychodzi na zewnątrz. Tylko, moi drodzy, kurwa, zdrowe rzeczy, naturalne, nieprzetworzone. Lecimy.